Boże Narodzenie to swoiste misterium radości. W życiu każdego człowieka muszą być takie uroczyste chwile, dzięki którym stajemy się bardziej wrażliwi i serdeczni, bliscy i potrzebni. Są one lekcją miłości, zadumy i refleksji. Stajemy przy żłóbku Boga człowieka. My, ludzie dwudziestego pierwszego wieku. Tradycją naszej szkoły były coroczne uroczyste spotkania opłatkowe z udziałem rodziców i zaproszonych gości. Życie w minionym roku zaskoczyło nas bardzo. Po raz pierwszy od wielu, wielu lat nasza społeczność nie spotka się na tradycyjnej szkolnej wigilii. Pomimo pandemii, wśród nocnej ciszy rozchodzi się głos miłości, pojednania, a z serc naszych płyną najserdeczniejsze życzenia.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące Lat wyglądany. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. I my czekamy na ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina, chleba i wina. Padniemy na twarz przed tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina, chleba i wina.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzymy
Życzymy w tym trudnym dla nas czasie przede wszystkim dużo zdrowia.
realizacji najskrytszych marzeń, sukcesów, dużo miłości przy wigilijnym stole, rodzinnej atmosfery.
Aby był to czas wyjątkowy, spędzony wśród najbliższych osób, pełen życzliwości i zrozumienia.
Niech przyjście na świat Chrystusa przyniesie ze sobą pociechę na każdy dzień i nadzieję na lepsze jutro.
Zdrowych świąt oraz szczęśliwego Nowego Roku!
Zdrowych świąt oraz szczęśliwego nowego roku.